O, to już 11. Muszę jechać do wuja na farmę, na gospodarkę. Miałem być trochę wcześniej, no ale trudno. Niestety kawałek drogi musiałem jechać. Dobra, jesteśmy. O, cześć wuja.
Pierniku 1, o której miałeś być?
O 9:00.
A która jest godzina?
11.
Jedź na pole, bo pewnie już stoi z... Pewnie już muci.
Dobra, to jadę zobaczyć. Witam was, widzowie, w nowej serii. Dobra, podjeżdżamy. O, dobra. To jedziemy na pole. Jedziemy, widzowie, na pole. O, już jesteśmy, dobra. Wjeżdżamy tutaj sobie. No, żniwa idą. Zobaczcie, jaki piękny bizonek. I trzeba czekać, aż się zapełni. O, chwasty są nawet. Premium. Jeżeli wam się spodoba, zostawcie subika i lajka. Ja będę wiedział, że chcecie więcej tego typu odcinków. No i co? To są wakacje u wuja. Dobra. Dobrze sypie?
No dobrze.
Chyba dobrze. <clears throat> Dobra. Czekamy chwilę. O, trzeba od ten. Otworzyć pokrywę. Dobra. Plandekę. Ale będą bele. Może będziemy nawet robić bele. No, w miarę idą te żniwa. Ciekawe, czy będzie cała przyczepka. Czekaj, ja ci odjadę. Czekajcie, odjadę tutaj na bok, żeby nie przeszkadzać. No powiem wam, że ładna ta trzydziestka. Wuja dba. Ciekawe, ile będzie z tego całego pola. O, muszę odjechać. Dobra, jeszcze bardziej. Ciekawe, czy pojedziemy na jeszcze kolejne pole. No i zobaczcie, idą żniwa oporowo. Ciekawe, ile już ma w zbiorniku. Miejmy nadzieję, że jak najwięcej. Jaka słomka fajna. Oho, chyba będzie sypał. Najprawdopodobniej. Albo na kolejne pole. Chyba. Będziesz sypał, czy na kolejne pole jedziemy?
No, zobaczę.
To widzowie, wracamy na gospodarstwo, tylko to może coś chwilę potrwać, bo sobie ta trzydziestka coś nie radzi za bardzo z tą przyczepą. Wuja już pojechał. No, trochę wyszło tego owsa. Okej. Wracamy na gospodarkę. O, a jednak z górki szybciej jedzie. O, jest wuja. Muszę te moje auto przestawić do tego garażu.
Dobra, wróciłem.
No dobra, widzę, że w miarę plon sypnął z tamtego małego pola. To wiesz co?
No.
Teraz to weźmiemy i wykiprujemy to w stodole.
Dobra, czekaj, tylko ja muszę auto jeszcze przestawić.
Jest już w garażu.
Aha, dobra. Dobra, jedziemy. O nie, kury, uważajcie, uciekaj ta.
Dawaj, wjeżdżaj.
Dobra, wjeżdżam. Żeby nie zahaczyć.
Wjeżdżaj. Dawaj, kurwa.
Już?
Dawaj jeszcze, kurwa.
<laughs> Dobra.
Stój! Stój, kurwa.
Stoję.
Kipruj. Do tyłu tylko.
Czekaj. A jak się kipruje? O, dobra.
Dobra.
Gdzie jechać teraz?
Jedź tam naokoło.
W sensie tu? Dobra. Gdzie podjechać tym Ursusem?
Odstaw tu ład.
Dobra, ej, a co dalej robimy? <laughs> Widzowie, porażka! Nie, ej, ale my jesteśmy zajebiści w RP, nie? <laughs> Nie, to jest kuźwa hit. Dobra, co robimy? Ej, a co teraz robimy?
Dobra, młody.
No.
Weź i zgaś tą trzydziestkę, bo przecież nie rozdają ropy za darmo.
No, to prawda. Czy mam ją do wiaty wjechać?
Ja pojadę zapytać, chodź pojedziemy razem w sumie, zapytać się o prasę sąsiada. Chodź pojedziemy tym trzydziestką, po co mamy tam się pchać. Jedź.
Czekaj, co ty... Ten...
Jedź.
Dobra. A gdzie to jest?
Gdzie my jedziemy?
No jedź tu do sąsiada na przeciw. Jedź.
Poczekaj, staram się.
Dobra, ja pójdę na pieszo, bo ty naprawdę jeździsz jak kaleka.
<laughs> Dobra.
Stój! Ty stój!
No. Jesteśmy u sąsiada, widzowie.
No dobra, ej, sąsiad, podjedziesz raz tam do nas tam spresować, nie? No, no, no. No dobra, to nara. A my tam potem to się rozliczymy za te żniwo. To nara. Jedziemy, młody.
Dobra, to ja jedę za tobą, bo ja nie wiem, kuźwa, i ten, gdzie jechać.
Jedziemy.
Na które pole?
No jedziemy na razie na gospę.
Aha, dobra. Ale mu dół.
Ja pierdolę. Ja pierdolę pełen gaz, kurwa. Tu zajedź, młody, na podwórko.
Dobra. Zgasła mi.
Chodź, pokażę ci coś.
<laughs> Dobra, okej. No.
Zobacz. Tu jest gnój.
A babcia tu srała.
No wczoraj. Ale chodź. Niedługo, nie.
<laughs> Ja pierdzielę.
Dobra, czekaj. 3, 2, 1. Młody. Niedługo, nie? Tak będzie czas, to weźmie trzydziestkę, podczepi bez...
No.
Jeszcze raz. Młody.
No.
Raz jak po żniwach będzie czas, to weźmiemy beczkę, trzydziestkę i wywieziemy szambo z domu.
No. Dobra.
Tam śliwnie siedzisz na pole i tyle.
Dobra. <laughs> Od babci też.
Jeszcze raz.
<laughs>
Dobra, ej, młody, słuchaj mnie.
No.
Dobra. Młody, słuchaj, raz jak będzie czas, nie?
No.
To weźmiemy trzydziestkę, zaczepimy beczkę i pojedziemy.
No. Dobra.
No, dobra. Tylko weź, słuchaj mnie. Weź w ten, bo trzeba nie obkosić tutaj swoją kosiarkę, zaraz zaczepimy i zobacz, tu ładnie pokosisz. Zobacz, tu tą łąkę.
Dobra.
Tylko omiń te drzewa, żebyś nie wleciał w nie.
Dobra.
Pino.
Dobra, widzę, wuja powiedział, że mamy o kurde, odpalać. I podczepić kosiarkę. Gdzie jest ta kosiarka? Tam?
Tutaj w garażu.
Dobra. Podjeżdżam. O, to ty jedziesz ze mną. Ej, <laughs> bo zaraz tak walnie. Dobra.
Dawaj. Chodź tu, ty zajedź.
No. Poczekaj, bo tu im się ciężko jeździ, wuja. Ja nie mam takich maszyn na co dzień.
Prima, chodź tu, młody.
<laughs> Uważaj, wuja.
Młody, zajedź. Zajedź tu.
Czekaj, rozkładam.
Weź to skoś, bo mnie w kościach chłopie. Daj, ja ci zajadę tylko. Wyjdź z tego traktora.
Dobra, wuja, ja nie umiem. Mówiłem ci, że mnie mama tu przysłała z kolendy.
Tam twoi koledzy to tylko ciąg smyczy potrzymać. Kurwa, nie daje rady.
<laughs> Wuja, to nie jedzie. Chyba musimy iść do sąsiada. Musimy do sąsiada iść, wuja.
No tak, ja przecież chyba ocipiałem. Przecież ja w zeszłym roku też sobie z nią nie dawałem rady.
Coś poszło nie tak.
A ty kurwa się smarkaczu nie śmiej.
<laughs> Dobrze, przepraszam. Trzeba...
Jest ciapka i na gospodarstwo, ja idę pożyczyć traktor od sąsiada.
Dobra. Widzowie, niestety 30 nie daje rady z kosiarką, nie wiem dlaczego. Znaczy ona w sumie z pustą przyczepą nie dawała rady, ale no. Ona <laughs> nawet bez przyczepy nie jedzie do przodu. Kurde, no te kury zaraz poprzejeżdżam wszystkie i tyle będzie z tych kur. Tutaj, o, wjadę. Musimy czekać, aż przyjedzie wuja od sąsiada. O, już nawet jedzie. Ale sąsiad maszynę ma. A nie, a nie. Dobra, widzowie.
Teraz jesteś.
O, i jedziemy w kółko. Chyba w kółko o to mu chodziło. <clears throat> Dobra. O dziwo dało mi się przejechać. <clears throat> O, zaraz psa skoszę, widzowie. Uciekaj, Burek, bo cię przejadę! No patrzcie go, nie. On się przyklei do tych opon zara.
Zostaw mi burka w spokoju.
Ale sam tu zaraz. <clears throat> Czekajcie, ja może będę trochę wolniej jechał, bo coś... Jedź! Kurde! <clears throat> Trochę to potrwa. Ale o to chodzi. Jesteśmy na... O kurde, ale lagi. Znaczy, jakie lagi? Dobra. Czasami w prawdziwym życiu też bywają lagi. W mózgu. <clears throat> Jeżeli wam się podoba taka seria, oczywiście będzie w kolejnych odcinkach lepsza w naszym wykonaniu, ponieważ wiecie, zawsze pierwsze próby tak średnio wychodzą. Sorry, jak mnie ledwo słychać, ale trochę głośno tył jest. Oho, chyba wuja będzie zaraz zgrabiał. O, wuja coś kombinuje przy zgrabiarce.
Dobrze koszę?
Tak.
O. Dobra. <clears throat> Zaraz będzie już z połowa. Żeby mijaków też nie robić. Bo wiecie, zawsze się przyda dla krów, czy tam dla byków. Zaraz się spytamy, co tam wuja ma. Bo ja tu rzadko bywam. Teraz na wakacje przyjechałem, a się spytamy, co on ma w tej oborze. Wuja, a co ty hodujesz? Byki czy krowy? Wuja.
Co?
Co hodujesz? Byki czy krowy?
Byki, właśnie teraz mam cielaki.
A. O kurde. Ej, no jak ciężko się jeździ tym Ursusem. No, cielaki ma to chociaż dużo nie żrą. <clears throat> I kolejne kółko robimy. Ciekawe, ile jeszcze to potrwa. Oho, chyba będzie zaraz zgrabiał. O! Poczekaj! <clears throat> Małe komplikacje, widzowie. Dobra. O, goni nas. Uciekamy! O, nie wyrobię. <clears throat> Oho, ostatni raz tam został chyba do przejechania. Dobra. <clears throat> I tutaj, cyk. O! Ups. Nie tak miało być. O, wuja, uważaj! Musimy uważać na wuja. Dobra, widzowie. Jedziemy dalej.
Wuja już tutaj siano kosuje jednak. Czemu ja powiedziałem, że zgrabia? Aha, bo przetrząsał. Myślałem, że zgrabiał. Wyglądało jak zgrabiarka. Dobra. <clears throat>
Latam nad tobą.
Czekaj.
Hopsa i nad gospodarką.
Dobra, dawaj. Chodź.
Hopsa i przez pół mapy.
Dobra, widzowie, także w tym odcinku to już będzie wszystko. <clears throat> W kolejnym odcinku zrobimy te siano kosy do końca. No i co? Trzymajcie się, nara.